Nazwisko Nolan kojarzy się widzom z kinem szczególnym, zawsze autorskim, trochę innym, ale tworzonym z rozmachem i pasją. Reżyser bierze się za gatunki skrajnie od siebie różne. Przygody Mrocznego Rycerza, epickie kino science fiction, a teraz przyziemny, mroczny dramat wojenny. Czy Dunkierka stoi na równi z poprzednimi dziełami Nolana? Zobaczmy. Sam zwiastun filmu nie zapowiada wiele, jest raczej utrzymany w ciężkim, przygnębiającym i lekko przerażającym klimacie teatru wojennego. Jak zawsze sugestywna muzyka zwiastuje kino poważne i realistyczne. I tak też jest, aczkolwiek to jeden z niewielu zwiastunów, który naprawdę nie kłamie w temacie tego, co zobaczycie. Historia operacji w Dunkierce była w filmach wspominana sporadycznie, choćby w filmie Pokuta z dwa tysiące siódmego roku. Nolan bierze na warsztat fascynującą opowieść o wielkiej klęsce sił alianckich, ale i o ogromnej sile walki oraz solidarności. Próżno szukać tu epickich działań wojennych, tysięcy wystrzelonych pocisków czy batalistycznych scen z czołgami. Wręcz bohaterów Dunkierki jest kilku, a ich historie przeplatają się ze sobą, czasami się łącząc. Mamy tu dwóch żołnierzy piechoty brytyjskiej, którzy za wszelką cenę chcą się wydostać z oblężonego miasta. Mamy pilota myśliwca, który wraz ze swoją eskadrą stara się zapanować w przestworzach i zwalczać wrogie bombowce, oraz mamy starszego wiekiem patriotę, który postanawia osobiście pomóc żołnierzom przy pomocy swojej łodzi, na której znajduje się również jego syn i młody chłopak. Za muzykę odpowiedzialny był nieodłączny kompan w nolanowskich zbrodniach, czyli Hans Zimmer oczywiście. Jego muzyka nakręca tempo i akcję całego filmu, ale i bez tego obraz broni się kadrami. Jednak duet twórców udowodnił raz jeszcze, że panowie doskonale potrafią połączyć swoje talenty. Dunkierka ma jeszcze jedną zaletę. Nie opływa wojennym patosem, epickimi scenami czy tanim filozofowaniem na temat natury wojny. Liczy się tylko przetrwanie i wyjście cało z sytuacji. Bohaterstwa mają tu więcej cywile niż żołnierze. Nie ma nawet mocnej puenty czy gloryfikowania. To suche i dosłowne przedstawienie wojennego wydarzenia. Dunkierka dostaje ode mnie mocnych osiem gwiazdek, jednak wiem, że wielu film się po prostu nie spodoba. To kino bardzo specyficzne, momentami męczące na dłuższą metę i niełatwe w narracji. Jeżeli lubujecie się w filmach pokroju Przełęcz Ocalonych czy choćby Kompania Braci, to wiedzcie, że dostaniecie obraz skrajnie inny od tego, do czego przyzwyczaiło nas kino wojenne. Tak tylko ostrzegam. Dajcie znać, jak Wam podobał się najnowszy film Nolana i czy dorównuje poziomem do jego poprzednich produkcji. Ja się żegnam, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i jeśli czekacie na kolejne recenzje, zostawcie suba na kanale. Na naszym instagramowym profilu znajdziecie wiele filmowych ciekawostek, między innymi na temat znanych aktorów. Do zobaczenia.